Cześć, witajcie, witam Was na moim kanale w kolejnym materiale z testowania wyrzuteniek Low Price. Ta mniejsza kosztuje jakieś 25 zł, ta większa do 40 zł jakoś dochodzi. I tak, zaczniemy sobie od tej większej. Kod produktu to jest CLE4028, kategoria F2, gramatura 157,5 grama neku. Posiada ona tak 25 strzałów w kalibrze 20 mm, 26 sekund strzelania. Podaje nam tu producent. Dolot to jest 15 do 20 metrów. I tak, teraz ta mniejsza. Ta mniejsza posiada 16 strzałów w kalibrze 20 mm. Czas strzelania, jak podaje producent, to jest 20 sekund. Dolot również 15 do 20 metrów. Gramatura 97,6 grama neku. Kod produktu to jest CLE4026 na kategorię F2. Posiada tylko jedna i druga lont podstawowy. Lontu rezerwowego w niej nie uświadczymy. Więc zobaczymy, czy one się tylko różnią ilością strzałów, czy również też efektami. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. 16-strzałowy Low Price czarny. Możesz odpalać!
Tylko to mi przecież prawie palce podpaliło.
O, bardzo fajna wyrzuteńka. Jak za 20 parę złotych to się opłaca. Się w ciul opłaca tą wyrzutnię. Co prawda brakuje jej finału, ale no, 25 zł, 16 strzałów. Dobra, dawaj teraz tego dużego. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Teraz czarny Low Price. Duży, 25 strzałów. Dobra, możesz odpalać. Zobaczymy, czy to samo jest, tylko większej ilości strzałów, czy trochę inne efekty mi się wydaje. Są inne moim zdaniem efekty, ale bardzo ładne, długo się utrzymują. O! I tam ma finał. Bardzo ładny finałek miała. Moim zdaniem wyrzuteńki się opłaca kupić. Bardzo ładne. Takie sowite 7 na 10 mogę im dać. Długo utrzymujące się efekty.
Więc moim zdaniem są na plus. Możecie je śmiało brać. Więc w tym materiale to na tyle. Dzięki za oglądanie. Ocencie sami w komentarzach. Na razie, cześć.